Cześć! trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj o bambusach kępowych. Na ogół się wypo-, wypowiadam właśnie o palmach, bananach i bambusach, o tych trzech obszarach. Bambusy kępowe. Wszyscy marzymy o tych wielkich tyczkach bambusów drzewiastych, ale bambusy kępowe mają wiele zalet. Chociażby to, że zapewniają taki duży gąszcz, świeżą zieleń, nie rosną w sposób niekontrolowany, czyli mamy, możemy w pewien sposób zaplanować sobie rolę, jaką będą pełniły w tym naszym ogrodzie, w miejscu, gdzie tego chcemy. Nie są właściwie roślinami wymagającymi, tylko dobrze jest dać im jednak miejsca. Po lewej karłatka, którą posadziłem na wiosnę. Trochę po środku taka metrowa Jubaea chilensis, a za nią w tle dwumetrowej wysokości kępa Fargesia rufa, a właściwie Fargesia dracocephala. Fargesia rufa jest innym bambusem. Posadziłem go tutaj jakieś trzy lata temu z małych sadzonek i już się połączyły we, w, jedną, w jeden taki szpaler, który zamierzam zresztą rozciągnąć na większą odległość. Czyli dać go trochę tutaj również na lewo. Tutaj, tutaj już widać, gdzie się kończy, a gdzie zaczyna jeden krzaczek. Tutaj są dwa i jeszcze dwa po lewej stronie. Na góry, na, na górze natomiast zaczynają się już łączyć w jeden taki obszar, w jedną taką półkulę. I Fargesia rufa nie jest bambusem, który by rósł jakoś bardzo wysoko. Te dwa i pół metra to jest, myślę, taka jego mniej więcej maksymalna wysokość. Tutaj akurat trafiło mi się ujęcie prosto pod słońce, ale też może ta kępa jest bardziej wyodrębniona. Od najbardziej do najbardziej wysuniętych na prawo i lewo gałązek jest jakieś trzy metry. Tego właśnie może jakoś nie widać, ale myślę, że za rok, dwa ta kula będzie jeszcze większa, bardziej taka pełna.
Będzie też już zbliżał się do płotu ogrodu, ale tam cały czas jest przejście. I na górze on zawsze będzie szerszy niż na dole, co oznacza, że będę mógł tam jeszcze, powiedzmy przy tym płocie zawsze coś przyciąć, przyciąć gałązki bez konieczności kopania. Miejsca zdecydowanie potrzebuję i to jest taki punkt zgrzytu dla wielu osób, które chciałyby posadzić sobie żywopłot z bambusa i już to najlepiej kępowego, który w dodatku szybko urośnie. Mam tutaj akurat dużo miejsca, żeby te bambusy mogły rosnąć. W Taczanowie na działce mam też już od ponad dziesięciu lat dwie duże kępy tej Fargesii rufa, które zresztą są roślinami matecznymi w stosunku do tych tutaj. Ogromne, trudne do, do ogarnięcia w ogóle na szerokość ręką kępy, które je pokażę może następnym razem. A tutaj, cóż, mamy jesień, więc byliny są już brązowe. I ta zieleń na słońcu świetnie gra. Kontrast niesamowity. Drzewa owocowe dookoła też już gołe. A ten bambus cały czas zielony. Listowie Fargesii rufa jest takie dosyć charakterystyczne, przewiewne. Trochę takiego fioletu trochę się pojawia u nasadek, zwłaszcza na nowych, na nowych gałązkach, gdy, gdy są osłonki. Z daleka potrafię już tego bambusa rozpoznać. Jest raczej jasnego koloru, a jego wielką dla mnie zaletą jest to, że nie zwija liści. Nie zwija liści zarówno zimą, oprócz naprawdę już ekstremalnych przypadków, kiedy jest bardzo sucho, jest słońce, mróz i one zaczynają się jednak zwijać. Potrafią też oczywiście przemarznąć, jak u każdego bambusa, ale nie zwija się też latem. A latem mamy właśnie taką potrzebę, żeby to wszystko idealnie wyglądało i w tym momencie na słońcu, w suchej ziemi, fargesje takie jak nitida włączają swoje mechanizmy obronne, zwijają liście i wyglądają trochę tak niezdrowo. Nie tego byśmy chcieli. Fargesia rufa stoi twardo, cały czas zielona.
W dodatku jest bambusem giętkim, a duża powierzchnia liści sprawia, że gdy spadnie śnieg, wszystko leży na ziemi. Wygląda to trochę strasznie, również zajmuje miejsca, ale właśnie dzięki temu bambus przeżywa zielony w regionach, gdzie ma się to szczęście, że pada śnieg oczywiście, ale tak właśnie zdarzyło się tutaj w starym sadzie ostatniej zimy, kiedy Fargesia scabrida Asian Wonder straciła liście, ponieważ były krótkie liście, krótkie pędy, śnieg przez nie przeleciał pomiędzy nimi, nie przygiął do ziemi, natomiast te fargesje po prostu leżały. To tyle o tym bambusie. Podsumowując, gęsty, szeroki, niezbyt wysoki, nieprzenikniona zieleń, nie zwija liści latem, nie zwija liści jesienią, potrzebuje miejsca na szerokość. Mam tu też od roku posadzone kępy Fargesia Masai, to jest jakiś klon zarejestrowany przez jakąś tam firmę, ale ma dosyć ładne, duże liście. Kępa niezbyt duża, taka na doniczkę pięciolitrową. Na razie jest to maleństwo, ale właśnie takie bambusy się sadzi. Początkowo muszą się, muszą wrosnąć, rozszerzyć swoje korzenie i tak po dwóch, trzech latach strzelają w górę, na co oczywiście liczę. Innym nowym nabytkiem z tamtego roku jest tej samej firmy Fargesia Blue Lizard. Też czekam, co z tego będzie. Liście całkiem fajne. Teraz na jesień nieco już uszkodzone. Inwestycja w przyszłość. Drugi szpaler to Fargesia nitida po przeciwległej stronie. Również ta sama zasada, daleko od płotu, dwa metry od płotu, półtora metra odległości między kępami. Fargesia nitida Juzaigu dziewiątka, potem bodajże dwójka, potem trzy kępy mieszańca Nitidy i Murielae Black Pearl, potem Deep Purple i Viking, który również fajnie tutaj wygląda.
Nie wiem, co o tym sądzicie. Może wam się wydawać, że te bambusy są rzadko posadzone, ale ja tutaj też wyciągnąłem wnioski właśnie z tego, co bambusy potrafią zrobić u mnie na działce, wcześniej przy domu i zaraz o tym powiem. Te krzaczki rosły wcześniej u mnie na działce. To były takie pojedyncze pędy w doniczkach dwulitrowych, gdy je kupiłem. Po przesadzeniu tutaj również trochę odcierpiały. Przez pierwszy rok bardzo zasychały mimo podlewania. W tym roku, dopiero w dwudziestym pierwszym, chyba trzecim roku ich tutaj jest już całkiem dobrze. Radzą sobie bez większego podlewania. Ten rok zresztą nie był szczególnie suchy i upalny. I tutaj taka wielka autostrada, jak mówi mój kolega, dużo niepotrzebnie straconego miejsca. Otóż nie. Przynajmniej spodziewam się, że za pięć sześć lat przynajmniej połowa tego miejsca będzie obwieszona tak jak tam przy Fargesii rufa. Docelowo pozostanie przejście od strony sąsiada, który tu niestety też ostro pociął drzewka i z pięknego, dużego, wysokiego sadu zrobiło się miejsce, no, które niekoniecznie chce się oglądać. No i gdybym się bardzo uparł, to jest tu jeszcze miejsce na to, żeby posadzić rząd żywotników bardzo popularnej odmiany smaragd. Tutaj jest mieszaniec Black Pearl i charakterystyczne dla wielu fargesji, nitid w szczególności jest to, że wypuszczają pędy w jednym roku. Te mają do dwóch metrów tutaj dochodzą i te pędy ulistniają się dopiero w kolejnym. Więc teraz wygląda to jak taka strzelista kolumna, ale zacznie się z czasem rozkładać i te krzaczki połączą się. Mam Fargesia nitida Great Wall przy domu, która utworzyła taki wielki parasol. Rośnie tam już słabo, bo ma sucho, ale też wytwarza takie pędy, które wyrastają ponad kępę i dopiero w następnym roku się ulistniają. Tu Fargesia nitida skrzyżowana z Murielae Viking. Słyszałem dużo dobrego o tym mieszańcu. Początkowo niezbyt to wyglądało, ale widzę, że w tym roku jest wyższy. Tutaj ma dwa metry dziesięć przynajmniej. Jest wyższy od tych Black Pearl, które, które posadziłem razem z nim.
Tutaj tak krążę, krążę, więc widać, że tych bambusów tutaj przy okazji Phyllostachys glauca odmiany Yushu, czyli ten, który sobie wytwarza takie plamki czarne na, na tyczkach. I tutaj kolejna Black Pearl. Tutaj miejsca jest dużo. Tam jeszcze mała Fargesia Robusta Pingwu od Sylwii. Zatem te bambusy tutaj będą nadawały ton w tym właśnie miejscu. To one będą takim głównym elementem. I może za kilka lat, jeżeli wszyscy będziemy jeszcze kręcić i oglądać filmiki, będzie można zobaczyć, jak to miejsce się zmieniło. I w takim też celu dla tych, którzy lubią bambusy kępowe, ten filmik kręcę. W takim miejscu, gdzie praży słońce na otwartej przestrzeni, fargesjom nie jest łatwo. To są bambusy, które rosną w górach, w miejscach, gdzie jest wilgoć, gdzie jest raczej chłodno, ale nie powinny to też być miejsca zacienione, czyli słońce, ale nie patelnia, raczej pół słońce, pół cień i nie, nie cień, gdyż w cieniu będą rosły słabiej. Podlewamy, nawozimy. Jeżeli chodzi o podlewanie, trudno to zrobić w nadmiarze. Fargesje wypiją każdą rozsądną ilość wody i z pewnością od tego będą szybciej rosły. Ja chciałbym ten ogród też trochę prowadzić jako taki bezobsługowy, więc podlewam bambusy w pierwszym, drugim roku, a później jedynie wtedy, kiedy jest to konieczne. Gdybym je tutaj podlewał, miał linię kroplującą, co też można założyć. Jeżeli ktoś ma taką możliwość, to, to czemu nie? Wtedy te bambusy by rosły jeszcze szybciej, szczególnie właśnie po tych dwóch, trzech pierwszych latach, kiedy no, przyzwyczajają się do, do nowego stanowiska i zaczynają wreszcie rosnąć swoim tempem. Wiele fargesji tak traci liście na koniec jesieni. W pewnym momencie jest moment, kiedy, szczególnie u Murielae, kiedy pojawia się taki żółt, duża ilość żółtych liści. Tutaj średnio, może dopiero one będą z czasem trochę jeszcze żółkły, ale nie jest to nic niepokojącego, to taka po prostu naturalna wymiana liści, jaką bambusy przeprowadzają.
Ściółka wokół bambusów powinna być moim zdaniem zawsze. Chroni przed wysychaniem. Te korzenie rozchodzą się nawet na metr, półtora metra od kępy. Oczywiście z czasem, nie, nie w pierwszym roku. Dlatego taka cienka ściółka, która ma około trzech do pięciu centymetrów, jest jak najbardziej wskazana. Trzyma wilgoć, trzyma tą wodę, którą daliśmy. Jednocześnie zapewnia trochę taki bufor termiczny. Ziemia tak szybko nie, na, nie, wyma-, nie, nie wymarza, nie, nie wysycha, nie, nie, chło-, nie wychładza się. Ja tutaj dokładam ściętą trawę, skoszoną, ścięte liście też, zrzucone liście, jakąś taką mieszankę z różnych, z różnych odpadów roślinnych. I to co, co kilka tygodni dokładam, więc to wszystko z czasem rozkłada się i ta warstwa nigdy nie jest nadmiernie gruba. A tutaj trzeci szpaler, bodajże jedenaście krzaczków Fargesia scabrida Asian Wonder, posadzony kilka lat temu z małych dwu- i pięciolitrowych doniczek. Jest to na moim blogu palmy w taczanowie kropka com. Jest też film na YouTubie w starszych filmikach właśnie Fargesia scabrida Asian Wonder. Można obejrzeć. Ponownie ponad półtora metra w tej chwili jeszcze wolnej przestrzeni, którą wypełniliśmy tutaj różnymi ziołami. Mięta, kocimiętka, lebiodka, tam dalej na końcu jeszcze kilka innych roślin, które są tutaj tymczasowo i niejako będą ustępowały miejsca. Na wiosnę to wszystko, wiadomo, zostanie skoszone, odbije. W tej chwili widać dokładnie tą różnicę. Tej zimy, a było tutaj właśnie to około minus dziewiętnaście przez jedną dobę i całodobowy mróz, ten bambus bardzo ucierpiał. Właśnie nie położyło go, stracił dużo liści i to była taka pierwsza konfrontacja z mrozem u mnie tego bambusa. I przyznam, że nie byłem zachwycony, myślałem, że jednak jest troszkę odporniejszy. To wszystko jednak wynikało właśnie z tego, że śnieg go nie przykrył. Również Fargesia rufa w miejscach, gdzie pędy stały do góry, straciły liście. <clears throat> Więc gdyby nie śnieg, gdyby nie brak śniegu, byłoby tutaj lepiej.
I tak, ciekawostką jest to, że ja w tym roku go w ogóle nie podlewałem. Podobnie jak Fargesia rufa, ten bambus rozchodzi się na boki. Takim jest takim dosyć szerokim bambusem. Widziałem, oczywiście to jest um, klon in vitro. Widziałem też inne pod tą samą nazwą, które mają jakby takie ładniejsze, większe liście. Zobaczymy, może potrzeba tutaj czasu. W każdym razie to też jest bardzo dobry bambus. Widzę, że tutaj niektóre tyczki mają już półtora, nawet metr osiemdziesiąt wysokości, takie pojedyncze. I spodziewam się, że za dwa trzy lata już będzie wreszcie taki, taki efekt, o który mi chodziło. A potem pamiętajmy, że bambusy nie przestają rosnąć. One mają tutaj być piętnaście dwadzieścia lat i potrzeba na to miejsca. Tu na końcu jest jakby bardziej wilgotno, więc liście też ładniejsze. Kępa jakaś taka bardziej zagęszczona. Wszędzie też widać jeszcze te straty po poprzedniej zimie. Takie jasne miejsca, które świecą. Właśnie to są te brakujące liście, których tutaj nie ma. Więc to jest taki pół, pół efekt, który tutaj został osiągnięty. To jeszcze nie jest to, o co mi chodziło. A celem jest to, że tego płotu z betonu nie będzie widać. Kiedy sadziłem sadzonki, miały one około pół metra wysokości. Pamięć jest taka zwodnicza, więc wydaje się, że to mało urosło, ale trzeba sięgnąć zawsze właśnie do zdjęć i zobaczyć, jak to wyglądało wcześniej i przekonać się, że jednak ten postęp jest. I teraz jeżeli takiego bambusa zamiast co półtora metra i dwa metry od płotu posadzimy, załóżmy tak z dwudziestocentymetrowym odstępem krzaczek od krzaczka, wciśniemy go pod płot, bo mamy mało miejsca, siłą rzeczy w pewnym momencie zacznie on albo przechodzić pod płotem, ponieważ na przykład nie będzie tam fundamentu, żadnej bariery, albo zacznie iść mocno w stronę, gdzie ma miejsce, czyli na trawnik, i trzeba będzie go kopać, czyli będzie trzeba przycinać co dwa trzy lata albo i częściej, żeby pozostał w swoim miejscu. To już jest rzecz powiedzmy indywidualna, co kto robi z bambusami. Ja pokazuję, jak ja je wykorzystuję, w jaki sposób je sadzę i w jaki sposób rozumiem właśnie rolę tych bambusów kępowych w ogrodzie. A tutaj jeszcze Phyllostachys vivax Huangwenzu inversa. Rozszedł się, wszedł na boki. Spora kępa.
W dodatku miskanty. Tutaj akurat trawnik, który łąka nie była w tym miejscu koszona. I znowu ta, ten szpaler, który wcześniej pokazywałem. Do tematu bambusów, szczególnie tych kępowych, jeszcze powrócę. Pokażę te, które mam przy domu. Oczywiście nie musimy ich sadzić w rzędach czy w szpalerach. Tutaj podejmuję taką próbę stworzenia takiego miejsca, właśnie to przede mną, gdzie bambusy nie będą tylko w rządku, ale będą też tak luźno rozłożone i między tymi kępami będzie można chodzić. Coś takiego też zrobiłem na działce w Taczanowie i już w tym, w, po tych pięciu, sześciu latach jest tam niewiele miejsca, żeby można było przejść. Dlatego też zachęcam do tego, żeby patrzeć, co rośnie z danego bambusa, jakie są wysokości, jakie są wymogi, jakie mamy miejsce, czy mamy cierpliwość, bo to jednak są rośliny dla cierpliwych. W Polsce rzadko można dostać duże sadzonki takich kęp, jakie można na zachodzie znaleźć Europy, czyli tam donica stolitrowa, wypełniona takim wielkim krzaczorem dwumetrowym, wszystko pełne, gęste, sadzimy i mamy efekt lepszy niż te moje sadzonki tutaj, ale taka też, y, y, nawet tam taka impreza jest bardzo droga, to jest kilkaset euro często za y, sadzonkę, więc my raczej też ze względu na to, że kupujemy wszystko stamtąd, sprowadzamy małe rośliny, które też kosztują, trzeba je dowieźć. Sadzonki to dookoła, to około osiemdziesiąt do stu złotych, takich dwu, pięciolitrowych, tam pojedyncze pędy. Na początku wydaje nam się, że jest to bardzo mało, więc sadzimy gęsto i wychodzi na to, że koszt również nie jest mały. Jeżeli ktoś chce bezobsługowe żywopłoty, to rzeczywiście lepiej pomyśleć o żywotnikach, które są tanie, które nie przemarzają, nie przewiewają, zimą są zielone, latem są zielone. U bambusów różnie to bywa. Nie są to takie lepsze palmy czy lepsze jułki, czyli rośliny, które rzeczywiście mocniej, lepiej znoszą warunki naszej zimy. Też mają swoje wady. Wszystko to trzeba brać pod uwagę. Jeżeli nie mamy ciśnienia, jeżeli jesteśmy cierpliwi, mamy czas, lubimy te rośliny i potrafimy właśnie czekać, to myślę, że to nam wszystko wynagrodzą. Do tematu bambusów kępowych będę jeszcze wracał. Będę też mówił o drzewiastych. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Postaram się może odpowiedzieć na to następnym razem. Pozdrawiam bambusowo i ciepłej na razie jesieni Wam jeszcze życzę. Cześć.